Hej, siemanko wariaty, ja jestem Debore w tym odcinku z serii Przygody z Oldmargonem. W tym odcinku pokażę wam, a tak w ogóle to już jest czwarty odcinek, jakby ktoś nie wiedział. I tutaj pokażę wam, jak dobijemy sobie 22 level, może nawet 23 sobie wbijemy. Będziemy tylko przechodzić gadki i nic innego, to jest taki, jak że tak powiem, poszczególny odcinek. Dzisiaj może opowiadam, co dzisiaj robiłem i w szkole, i trochę na dworzu. <laughs> Dokładnie to z dworu dopiero wróciłem, więc mam ogólnie co opowiadać. <laughs> Tego możemy zacząć. Dobra, no to tak. Zaczynamy może od szkoły. O. Wolę zaczynać od szkoły, bo tam się więcej działo. Dobra. Przyszedłem dzisiaj zaspany do szkoły, bo miałem na 7. I sobie pomyślałem, że może dzisiaj nie pójdę do szkoły, nie wiem, powiem, że coś tam mnie boli, czy coś w tym stylu. Ale potem skminiłem sobie, zdałem sobie sprawę, że bodajże jestem zagrożony akurat historią, historię miałem dzisiaj. Więc niestety musiałem pójść, zacznijmy od tego, że jak już przyszedłem na tą lekcję, a mam już 22, jak już przyszedłem na tą lekcję, to się okazało, że będzie ona skrócona i gościu przyjdzie dopiero za 15-20 minut tak na oko, jak już miała się ta część lekcja. No to ja zrobiłem coś w tym stylu, że pożyczyłem od kolegi epeta, no i poszedłem sobie do toalety. Tam sobie siedzę, siedzę, palę, wbiję kilku tam licealistów, bo oczywiście mam gimnazjum połączone, powiem tak, mam połączone gimnazjum z liceum, dlatego jak są na przykład matury i tak dalej, to ja wtedy nie mam szkoły i tak dalej, nie mam zajęć, aby tam, wiecie, nie przeszkadzać im w tym stylu. No i to jest jakoś tak, że przyszedłem sobie, siedziałem sobie w toalecie, tam wpadło kilku licealistów. Tam jednemu miałem akurat swój olejek, bo tam, wiecie, ja robię coś w stylu, że pożyczam od kogoś na przykład epeta, bo miałem akurat swojego rozładowanego, teraz jest spokojnie naładowany, dzisiaj tam się 3 czy tam 4 godziny się ładował, więc jest już na full naładowany. Czekajcie, czekajcie, co dzisiaj? Dzisiaj jest piątek, tak? Tak, dzisiaj jest piątek. Dobra, to moi drodzy, jeszcze tutaj tak dokładnie powiem, że dzisiaj leci Harry Potter. Nie wiem, może wy tego nie lubicie, ale ja naprawdę uwielbiam ten film, to jest mój najlepszy taki film przygodowy. No, naprawdę. Nie wiem, oglądam go odkąd pamiętam, naprawdę oglądam go już nawet kilka lat dobrych. Pamiętam jeszcze, jak wyszła część bodajże Insygnia, nie Insygnia Śmierci, tylko Książę Półkrwi. Wtedy jakieś cieszyłem, żeby to obejrzeć. Oj, oj, co to były czasy. <laughs> Dobra, więc tak jeszcze raz. Siedzę sobie, ja tam, jak już powiedziałem, miałem swój olejek, więc sobie elegancko tam dolałem sobie, aby mu tam, wiecie, nie marnować, bo już końcówkę miał, żeby mógł grzał i spojrzeć w tym stylu.
No i pomyślałem sobie, no że przecież mogę ten, dobra, tutaj zrobię, dobra, nie będę robić cięcia, dopiero potem zrobię. Uznałem, że mogę sobie przecież ten, jak to, no, wziąć jakby swoją taką przenośną ładowarkę, miałem w plecaku, ona tam była naładowana, czy niedawno ją kupiłem, więc jeszcze tak trochę nie ogarniam. No wiecie, bodajże ją się ładuje i tak dalej, a ono tam potem i wiecie, dopiero potem chyba, nie wiem, czekajcie, kiedy to było, zrobiłem coś w tym stylu, że wiecie, bo ja mogę robić tak, że mogę i ładować EPT i palić, więc nalałem mu, coś trochę na tym stratny byłem. Potem on mi dał końcówkę swojego olejka, więc byliśmy, można powiedzieć, tak na równo. I dlatego się tam cieszyłem, że tam nie straciłem olejka tak jakby na marne. I uznałem po prostu, że oddam mu tego jego epeta. I ten, jak to. I siedziałem sobie tam, wiecie, już tam o tych epetach, coś nieważne, siedziałem i sobie paliłem. I chyba, nie wiem, najlepszym takim rzeczą, co widziałem, to przyszło, tak jak już mówiłem, kilku licealistów i chwilę sobie z nimi tam posiedziałem, oni mi tam coś tam opowiadali, jakieś tam rzeczy i tak dalej. I chyba, nie wiem, największą bekę zacząłem z tego, że wpadł taki gość tam nielubiany w ich klasie i tak dalej. Wpadł i ten. Poszedł sobie do toalety, bo my tam w toalecie mamy takie fajne kabiny, co nie? No nie są takie fajne, bo jeśli się otworzy drugie drzwi obok, to wtedy można, taki by, nie wiem, tak to powiem, zrobić tak, że po prostu nie da się otworzyć, bo pierwszą klamką, ta pierwsza klamka będzie zblokowana przez tą drugą, co nie? Od tych drzwi otwartych. No i zamknęli tam takiego jednego typa. Siedział bodajże z nami, nie wiem, z pół godziny na oko. I <laughs> zrobiliśmy coś w tym stylu, że jak on zresztą do mnie krzyknął, on tam, ten jak to, ej ty w spodenkach, nie? A tam każdy, słuchajcie, był w spodenkach, nie? Każdy się odezwał, co, co i tak dalej. On do nas coś tam, my się pytamy, że o komu dokładnie chodzi, nie? On się, że o tego gimnazjalistę, nie? I potem zaczęliśmy mówić tam, że tutaj nie ma żadnego gimnazjalisty i tak dalej. I potem dopiero zaczęliśmy wkręcać, że ja tam jestem z pierwszej klasy i tak, z pierwszej klasy liceum i tak dalej, a oczywiście nie jestem. Ludzie, no chyba takiego idiota to wy nie widzieliście, nie? Ja mam 1,83 m, moi drodzy. Nie wiem, może jestem niski, może wysoki, ale masakra jak to wyglądało, nie? Jestem od gościa, nie wiem, o głowę niższy i tak dalej, taki, wiecie, no nie wyglądam ogólnie jak licealista, co nie? No a on w to wszystko uwierzył i tak dalej. Dobra, tutaj robię małe cięcie, bo to expa nie ma, a nie mam zbytnio o czym gadać. Dobra, dobra, to będę wam po prostu mówił. Albo zrobię małe cięcie i spotkamy się na Margonem. Mówię o Margonem.pl, czyli tym współczesnym. <laughs> No, tutaj widzimy, zaraz wam pokażę ogólnie screena, powinien wam się pojawić o teraz. O, tutaj ogólnie weszłem w tego screena. Mój drogi zastępca oddaje mi legendarny hełm z Gonsa, moi drodzy. To jest naprawdę zastępca, nie wiem, najlepszy jaki jest. Oczywiście on tak legend różnych nie oddaje, tak i tak dalej.
No i słuchajcie, jak on już mi oddał tą legę, to ja oczywiście, że mam pożyczkę niespłaconą, to ja mu znowu ją oddałem i powiedziałem, żeby ją tam sprzedał za tyle, ile on uważa. On ją sprzedał za 200, ojej, tu się włączyło właśnie. On ją sprzedał, moi drodzy, za 240M, plus do tego taki fajny hełmik na 50 level z tego, no. Ja się kupowało to na urodziny Margonem za tą walutę, na tancerze ostrzy. Może ktoś akurat na Pandorze kupić, to proszę mi tutaj, wiecie, tam mówić. Ogólnie odcinek ma być z Oldmargonem, więc tutaj nie będę tutaj, wiecie, tam wydziwiać z tym Margonem, Oldmargonem i tak dalej. Więc już robię małe cięcie i spotykamy się na Oldmargonem. Bo to była tylko taka ciekawostka, wiecie, o CB. Dobra, jestem, moi drodzy. <laughs> Miało być Oldmargonem, a tam wbiłem na Margonem, żeby się chwalę swoimi rzeczami i tak dalej. Dobra, tam nie będę tutaj głupio pierdolić. Lecimy. Lecimy z tym kurwo na grubo, dzisiaj ostre nagrywki. <laughs> Nazywają mnie maniakiem, bo mam zajawę, kocham nagrywać po blancie, wyciągnę, lubię przyginać, ale trzeba z listy i to nie na jeden serce, na wielu, co ma z nimi kryzys. Meza, ej tak, często moja mania pisze na zwrotki, uliczne patrz, trafiam tak, często jak okpit, o, nie będę słuchał, tym bardziej propsowo, dlatego mam w dupie twój rap, kolano z dupy gom. Kurde, ale nie pamiętam jak to leciało, ale spoko. Może potem tam przeczytam, to sobie przypomnę. Nawet fajny taki tekst, tak to powiem. Dobra, kurde. Tak prawdę powiedziawszy, to wam powiem. Mogę już wam ogólnie chyba ogłosić, <laughs> nawet nie wiem, czy już wtedy o tym mówiłem. Moi drodzy, na 100 subskrypcji, to wtedy jeśli osoby, które mnie nie subskrybują, to niech sobie zasubskrybują mój kanał. Zobaczą wtedy moją twarz, moi drodzy. Chyba moich ziomeczków, nie wiem. No i ogólnie, to jest jakby, nie wiem jak to powiedzieć, no. Moją twarz, moich ziomeczków, fajna muzyka będzie, bo ja będę śpiewać. Już mam prawie pół tekstu napisane, tak, no nie, że pół tekstu, no bo mam napisane dosyć dużo. Piszę wtedy, kiedy mi wena wejdzie. Może kiedyś tam komuś pokażę. Jeszcze przed 100 subskrypcji. 100 subskrypcji, kurwa. Jezu. Dobra, dobra. No i patrzcie, jak ten level się szybko wbija, moi drodzy. Wbiję tutaj aż 25, a to dlatego, że po prostu wydaje mi się, że będzie to najrozsądniejszym pomysłem. Z racji tego, że jakby to powiedzieć, no kurde, no nie mam gdzie expić ogólnie, tak kurde, no spójrzcie sobie na to, że magiem na tym levelu nie jest tak kolorowo, kurde. Ogólnie z Oldmargonem, więc to w ogóle nie jest kolorowo, co nie? Od tego zacznijmy. Trzy wiadomości mamy, są pewnie, jedna jest na pewno sprzedana broń za 5K, a resztę to nie wiem, dobra, jak to moje ziomki, dobra, nie ma jej, nie ma jej, nie ma go. Gitareczka. Wydaje mi nie będę musiał teraz odpisywać. <laughs> A ja tak ogólnie to wróciłem z dworu, tak normalnie czym siedział pewnie do tej 20. Albo do 19 coś i bym sobie przypomniał, że Harry leci, to bym wtedy skoczył jeszcze, zdążył bynajmniej skoczyć jeszcze po jakieś chrupki czy coś w tym stylu. Moi drodzy, <laughs> ja nie żartuję, ja poważnie, ja wydaję po 10-15 zł, jak leci Harry Potter na jakieś same chrupki, co nie? Plus jakieś tam picie i tak dalej, to Jezu, Jezu, ile tego leci. Ej, moi drodzy, wy nie chcecie tego wiedzieć. <laughs> Ja nie, że jestem jakiś tam kurwa grubas, waży 200 kilo, chodzę po szkole i krzyczę twoja stara, twoja stara. Tylko że po prostu, moi drodzy, ja przy Harry Potterze lubię zawsze coś wcinać. I najlepsze tam <laughs> chyba nie wiem, nie no, nie powiem, że najlepsze, bo lubię sobie jeść takie żabki, takie fajne chipsy dobre są. Dobra, lecimy teraz do... Poczekajcie, to jest bodajże P3, czekaj, to jest P2 czy P1? A, P4 od tego. <laughs> No tak, no przecież coś na odwrót, przecież zapomniałem, kurde. Kurde, może miksów nie starczyć. Trochę się tego obawiam. No ale dobra, to przecież zrobię cięcie i poleci się kupić, co nie? Co mi szkodzi, kurczę? Jak prawdę powiedzieć, to mi nic nie szkodzi. <laughs> Dobra, moi drodzy, coś mi się tam wcześniej zepsuło z klaromizerem. Dzisiaj jak byłem. Bo nie mogę w ogóle, bo wiecie, ja mam takiego peta, że nalewam sobie od dołu, a żeby ten, to muszę grzałę wyciągnąć, nie? No i coś mi się w ogóle zepsuło i nie mogłem w ogóle nic, dosłownie nic zrobić, nie? Brałem, nie wiem, kurde, wszystkim dosłownie co się dało, rękami, przez koszulkę, wszystko. Próbowałem to odkręcić, ale nic nie wychodziło. Ale potem szukałem kombinerek, to nie znalazłem. To zadzwoniłem do kolegi i mi przyniósł i teraz mam akurat dosłownie przed oczami. Nie no, przed oczami to mam komputer, he. Dobra. Tutaj nie padnie. Aż taki słaby to nie jestem, kurczę. Dobra, P5 i robimy sobie małe cięcie wtedy, jak już tutaj wybiję wszystko. Nie wiem, może wam się podobają takie odcinki z Expa, czy nie. Napiszcie w komentarzu, jeśli naprawdę coś tam... Jakby to powiedzieć. Jeśli naprawdę wam się w ogóle podoba takie expienie, czy wolicie robienie questów, nie wiem, może napiszcie, żebym zrobił jakiegoś questa. Oczywiście quest z żywiołami to na pewno pokażę wam, co nie? Bo to jest niemożliwe, <laughs> żebym tego nie pokazał, od tego zacznijmy. Dobra, to robię małe cięcie, moi drodzy, Z2. Dobra, moi drodzy, nie było mnie około godziny w domu, moi drodzy. <laughs> I moi drodzy, słuchajcie, moi drodzy, muszę wam coś powiedzieć niestety, bo ktoś mądry z domu wyniósł mi laptopa do drugiego pokoju. Myślałem, że się nagrywanie przerwało i tak wszystko. Ale dobra, na szczęście nic się nie zrobiło, więc wszystko jest gitarka. W tym momencie kończy się odcinek, trzymajcie się, siemaneczko, zostaw łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, napisz pozytywny komentarz dotyczący mojego filmiku, te refery, dudki, ja jestem dużutki i tak dalej. Dobra, trzymaj się, siemaneczko, elo, yo, papa. <laughs> Dobra, na razie, musi.